Oto macie przykład gospodarki Zero Waste w wykonaniu pachniczówki. Miodek faceliowy, który najpierw pieczołowicie podczas miodobrania zlewaliśmy do tej beczułki. Został już z niej rozłożony do słoików, a to, co zostało na ściankach, zamiast wykorzystać, albo raczej zmarnować, po umyciu beczki, postanowiliśmy wystawić dla pszczółek. Oczywiście nie tylko pszczółki z tego korzystają, ale przede wszystkim pszczółki. Jak to sobie wyobrażamy? Beczułka została wystawiona daleko od a, miejsca, gdzie stoją ule. W związku z tym dla zbieraczek jest to cenne źródło pożywienia, ale dla pszczół jest to sygnał pożytkowy. W sensie nie traktują tego jako rabunek miodu z innego ula, tylko jako bardzo bogaty, bardzo skoncentrowany pokarm, po który trzeba polecieć na w cudzysłowie kwiatki. W praktyce ta beczułka zostanie wylizana, wyczyszczona z każdej drobinki miodu, prawdopodobnie jeszcze podczas dzisiejszego dnia. Nie sądzę, żeby na jutro dużo im zostało. Ale dla pszczół jest to bardzo ważny sygnał rozwojowy. Matki już są ograniczone w czerwieniu, w związku z tym nie będą się rozczerwiały, natomiast pszczoły zalewają gniazda, wykorzystują każdą zwalniającą się po czerwiu komórkę, natomiast zalewają to również miodem, czyli tym pokarmem, który na wiosnę będzie im najbardziej potrzebny, ponieważ dorosła pszczoła może żyć na paszy innej niż miód. Może przezimować na syropie cukrowym, na inwercie, na syropie glukozowo-fruktozowym, na różnych pokarmach, które dajemy im na zimę w zastępstwie miodu, który im zabraliśmy. Ale larwa pszczela nie jest w stanie funkcjonować na niczym innym niż miód. Nie rozwinie się na żadnej pasy, paszy zastępczej, dlatego ten miód w ulu musi być. I to jest właśnie źródło miodu, które one sobie dzisiaj zbierają.